Grudzień to w Szkole Muzycznej czas, w którym poza licznymi przedsięwzięciami organizowany jest też Kozienicki Festiwal Instrumentów Dętych o Nagrodę Świętego Mikołaja. Nie mogło więc być inaczej i w tym roku. Jednak ze względu na pandemię tegoroczną czwartą edycję konkursu zorganizowano online.
Jest to festiwal, konkurs, w którym biorą udział uczniowie szkół muzycznych pierwszego stopnia, tutaj z naszego regionu, ale nie tylko, bo też z regionów dalszych. Czyli on ma zasięg taki jakby makroregionalny, można by tak śmiało powiedzieć. No i będą prezentować się uczniowie online, uczniowie klas instrumentów dętych blaszanych, czyli trąbki, waltorni, puzonu.
Nadesłane przez uczestników konkursu nagrania oceniało specjalnie powołane jury, zaprzyjaźnieni ze szkołą muzycy z Teatru Wielkiego w Warszawie i z Filharmonii Olsztyńskiej z przewodniczącym komisji Rafałem Krause na czele.
Towarzyszą mi znakomici muzycy, między innymi, z czego się bardzo cieszę, mój kolega z roku, studiowaliśmy w Krakowie, Paweł Wróblewski na trąbce, trębacz Teatru i Opery Narodowej oraz Igor Szeligowski, znakomity waltornista, także trębacz na co dzień Teatru i Opery Narodowej w Warszawie.
Jak zdradził nam przewodniczący, podczas oceny uczestników branych jest pod uwagę szereg czynników, takich jak chociażby intonacja, artykulacja, a także ogólny wyraz artystyczny.
Przede wszystkim serce, muzykalność, to co przekonuje nas, nawet kiedy coś czasem nie zagra, jakiś jest błąd, ale jednak ktoś gra tak pięknie, że nie zwracamy na to uwagi, więc na pewno serce do gry jest tutaj też bardzo wysoko oceniane.
Głównym celem konkursu jest popularyzacja nauki gry na instrumentach dętych blaszanych.
Dobrze, że uczniowie, którzy na co dzień teraz zostali pozbawieni możliwości sprawdzenia się, nie grają egzaminu, są wystawiane im oceny, bo mamy okres pandemii, mogą się w jakiś sposób sprawdzić, skonfrontować przede wszystkim swoją grę i przede wszystkim jest to dla nich taki bodziec do ćwiczenia, bardzo ważny bodziec.
Po wysłuchaniu wszystkich wykonawców jury wyłoniło zwycięzców w czterech grupach wiekowych oraz zdobywcę Grand Prix konkursu. Wśród najmłodszych przedstawicieli klas 1-3 cyklu sześcioletniego pierwszym miejscem uhonorowano Karolinę Fatek z Radomia, a wśród przedstawicieli klas 4-6 zwyciężyły Hanna Garbacz z Łodzi i Wiktoria Klimas z Leśnicy. Spośród przedstawicieli klas 1, 2 i 3-4 cyklu czteroletniego jury głównych miejsc nie przyznało. Grand Prix tegorocznego festiwalu powędrowało do Barbary Sikory z Warszawy. Dla wszystkich uczestników konkursu przygotowano też warsztaty z udziałem Rafała Krause.
Będę opowiadał o tym, co jest najważniejsze, wydaje mi się, na tym etapie też rozwoju muzycznego młodych adeptów sztuki, czyli na przygotowaniu utworu muzycznego do prezentacji oraz jak samodzielnie ćwiczyć Bo proszę pamiętać, że zajęcia z nauczycielem to jest tylko cząstka naszego czasu w tygodniu, a reszta zależy od nas, więc chcę o tym powiedzieć, bo to bardzo ważne dla szkół pierwszego stopnia.
Zatem warto sobie wziąć wszystkie te rady do serca, bo jak nie od dziś wiadomo, trening czyni mistrza.